Piękny znak graficzny. Rakieta V dwa przełamana przez znak Polski walczącej. Otóż jest to symbol tego, jak tutejsi ludzie podziemia potrafili storpedować niemieckie plany zniszczenia Anglii, zniszczenia chyba połowy Europy przy pomocy swojej tajnej, nowoczesnej broni. Otóż kiedy Niemcy zaczęli tutaj eksperymenty, również podziemie zaczęło przechwytywać to, co spadało na ziemię. Te rakiety, które tu się rozerwały, które rozbiły się gdzieś w lesie, zbierali te części, gromadzili, wysyłali je naukowcom do Warszawy i tam następowała analiza. Także wywiad angielski stosunkowo wcześnie zorientował się, z czym, z czym mają do, do czynienia. Dzięki tym ludziom podziemia, leśnikom, y, zwyczajnym rolnikom, generalnie konspiratorom, Anglicy dowiedzieli się, jak skonstruowana jest rakieta, rakieta V dwa i jakie są jej możliwości. Tutaj zaś powstał Park Pamięci. Wspaniałe miejsce, które jest hołdem dla ludzi podziemia, dzięki którym Londyn został ocalony.